Jak Państwo wiecie, organizujemy bieg wspólnie z drugą Brygadą Zmechanizowaną, wspólnie z parafią złocieniecką oraz nasz Urząd Miejski. Jest to już drugi bieg wyklętych. Dzisiejsza ilość uczestników rekordowa przekroczyła trzysta osób, także jest nas coraz więcej co roku, co bardzo cieszy.
Wiecie, dlaczego biegniecie?
Do startu, start! I wystartowali.
Się przedstawił?
Gracjan.
Jak ci się dzisiaj biegło w tym biegu?
Było dobrze, trochę na początku ciężko było.
Zgłosiłeś się, żeby przebiec i oddać hołd żołnierzom wyklętym.
Tak. I jeszcze chciałem trochę zobaczyć mój stan kondycji. Też.
Jaka jest tutaj twoja kondycja na rynku w Złocieńcu?
No jest okej.
Wygrałeś bieg, ciężko było wygrać? Jak oceniasz kondycję innych zawodników tutaj?
Nie było ciężko, ale też nie było najłatwiej, bo trzeba było trochę coś z siebie dać.
Burmistrz Krzysztof Zacharzewski, dzisiaj uczciliście pamięć żołnierzy wyklętych, trzysta osób w biegu, bardzo dobra frekwencja. Jak się panu biegało?
Strasznie się biegało, jak zwykle. W ogóle ja nie wiem, kto wymyślił te biegi, bo one cały czas męczą, męczą, męczą. Ale cóż, no, człowiek po tym wszystkim jest zadowolony, szczęśliwy. Pot się wylał, także myślę, że tak samo jak większość mieszkańców ten dzień uczci, uczciło. O, nie jestem ostatni, myślałem, że byłem ostatni. No, no więc nie, przybieg- nie przybiegłem ostatni, ale tak naprawdę troszeczkę z przymrużeniem oka, ale też fajna lekcja historii dla tych, którzy jakby się jej uczą. Myślę, że taką datę również w pamięć warto wpisać, a takie sytuacje jak dzisiejsza nic innego nie robią, jak tylko w tym pomagają.
Jest pan zaskoczony frekwencją w dzisiejszym biegu?
Nie, generalnie Złocieniec lubi się bawić i potrafi się bawić i też e, często pokazujemy, że, że potrafimy się jednoczyć zarówno w trudnych chwilach, jak to też, też taki bez, bez jakiegoś większego zaangażowania. No ale jest to jeden z przykładów na to, że, że na Złocieniec zawsze można liczyć.
Starczyło panu sił na kolejne okrążenia?
E, właśnie nie wiedziałem, ile okrążeń przybiegłem, także ucieszyłem się, że to już koniec.
Gdzie będzie wisiał ten pamiątkowy medal dzisiejszego biegu?
Już drugi, już drugi. Na pewno w przyszłym roku też będzie obok tego i tego pierwszego wisiał. No, myślę i wydaje mi się, jestem przekonany, a wręcz pewien, że w przyszłym roku frekwencja będzie na pewno nie mniejsza, większa i niezależnie od pogody.
Zaglądając za kulisy biegu, jak mieszkańcy biegli obok pana, to puszczali pana przodem, czy bardziej zabiegali tą drogę?
No w ogóle nie zwracali na mnie uwagi, no po prostu bardzo się źle czułem. No jak tak można, burmistrza nie puszczać, no. Przynajmniej, żeby, żeby pierwszy przybiegł o to, to by coś było, no ale nie jest źle. Nie, nie jest źle. Fajnie wtopić się w tłum i tak naprawdę ukryć się pośród wielu set mieszkańców. Myślę, że to też jest bardzo przyjemne, bo ja przecież nie jestem nikim wyjątkowym, jestem jednym z mieszkańców. Szczególnie w takich chwilach jest to bardzo przyjemne i satysfakcjonujące.
Ale na co dzień pan też biega.
Tak, oczywiście akcja Biegaj z burmistrzem. Zapraszamy wszystkich chętnych we wtorki i w czwartki. Biegamy na stadionie. Aura jest taka niesprzyjająca, żeby biegać po lesie, po terenie, więc te rozwiązanie na otwarty stadion i po to, żeby sobie godzinkę pobiegać, no to, to też, też jest ciekawe, też jest fajne. Aczkolwiek każdy ruch jest wskazany. No, mieszkałem w tak pięknych terenach, że, że szkoda było tego nie, nie wykorzystywać i też nie korzystać z tego, co mamy.
Sebastian Kropotnicki, referat promocji i rozwoju gospodarczego, Urząd Miejski w Złocieńcu. Dzisiaj trzystu uczestników i jaką trasę pokonali?
No, uczestnicy jak co roku pokonali tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry. To jest pamiętny rok. Biegliśmy ku pamięci żołnierzy wyklętych. No, w tym roku, jak pan powiedział, rekordowa ilość uczestników. Przekroczyliśmy trzysta osób, ponad trzysta dwadzieścia osób. Trasa no, nie była trudna, pogoda dopisała dość fajnie. Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal. Pierwszych trzydziestu dostało pamiątkowe koszulki żołnierzy wyklętych, kolejnych trzydziestu symboliczne pamiątkowe medale e, ufundowane przez wojsko. A mówię, dla każdego, od najmłodszego do najstarszego e, też przygotowaliśmy taki okolicznościowy medal. Cieszy to, że frekwencja jest tak duża, że ludzie chętnie się integrują i chętnie uczestniczą w takich wydarzeniach.
Właśnie tutaj bardzo różne towarzystwo biegowe, od najmłodszego do najstarszego i różne środowiska.
Tak, mamy przede wszystkim, bo no nie, nie ukrywam, organizatorami jest Gmina Złocieniec, Urząd Miejski, druga Brygada Zmechanizowana oraz parafia w Złocieńcu. E, przekrój wiekowy, jak widać, od najmłodszych do, do, do starszych, do nawet siedemdziesięcioletnich osób. E, biegło z nami wojsko, biegła straż pożarna, dodatkowo z obciążeniem, z butlami tlenowymi, także dla nich szacun, bo e, naprawdę sobie to no, pokazali, że potrafią. E, były też osoby z dziećmi w wózkach, z dziećmi na baranach, także no bardzo urozmaicone to było.
Jakubowski Antoni, biegłem razem ze swoim synem, młodszym ode mnie oczywiście. Ja mam sześćdziesiąt dziewięć lat, ale miałem takiego współzawodnika, bardzo wymagającego, który miał dziewięć lat i razem żeśmy dobiegli do mety. Cieszę się bardzo, że taka impreza jest, bo w ogóle trzeba upamiętnić takich właśnie ludzi, którzy oddali za naszą ojczyznę życie swoje, aby nam się dobrze żyło. Jest to wspaniała rzecz. Uważam, że warta powtarzania i żeby to było, weszło już w taki nawyk tu nas, mieszkańców Złocieńca, żebyśmy cieszyli się właśnie z tej wolności, z tego wszystkiego, co mamy.
To jest bardzo ważna rzecz, uczyć młodych, uczyć właśnie młodzież te, tej wytrwałości, takiego szacunku do tych starszych ludzi, którzy już nie żyją w tej chwili.
A jak pan ocenia mieszkańców Złocieńca? Chętnie biorą udział w takich inicjatywach, nie tylko w tej, ale w ciągu całego roku.
Proszę pana, tak, chętnie biorą udział właśnie w takich imprezach. W tym roku jest czternasta rocznica, gdzie jest pomnik nad Drawą poświęcony Janowi Pawłowi, naszemu rodakowi, który by przebywał tutaj na kajakach, tu nocował i tam właśnie na ten, na ten właśnie, na tę okoliczność jest postawiony pomnik. W tym roku chcemy zorganizować taki bieg papieski właśnie tu od rynku do tego pomnika i to będzie takie jak gdyby rozpoczęcie Dni Złocieńca. Oczywiście meta będzie przy pomniku, tam będzie msza święta o, o dwudziestej, później będzie taki apel uroczysty jasnogórski, no i zakończenie. I wtedy się rozpoczną właśnie Dni Złocieńca.